Z czego? Nie. Usuniemy go. Nie wiem, co dzisiaj jest? Piątek, nie, środa, Boże. <laughs> Nie wiem. Na uroczystości? Nie, nie jesz nic? Nic nie jesz? No w sumie ile piętro? Raz, dwa, trzy. No, jeszcze jedno piętro zrobimy. Ile tych pięter? Tyle starczy? Myślę, że taki by mógł być. No. Dobra. Wiem, ale ja tu bym w sumie poprowadził jakiś Ja bym tu zrobił chodnik. No ale stwierdziłem, że w sumie, bo tu miał być początkowo, ale stwierdziłem, że w sumie to tak głupio, że tutaj nagle będzie okno, tak, że tu będzie okno i pierwsze okno to będzie widok na to. A tak to trochę, wiesz, tak lepiej. Dobra, no. A ja bym tu poprowadził jakiś chodniczek. Tak.
Nie, nie. A dźwięk się nie nagrywa przypadkiem? A dźwięk się nie nagrywa? A, świetnie. Ale dźwięk też? Ale nasz dźwięk, jak my gadamy? O, o to mi chodziło. Trudno. Witajcie, widzowie. To ja. KZ 21. No to wcześniej, Boże, pomiędzy lekcjami ten odcinek. DC zepsuł się niestety mikrofon. Nie może z wami rozmawiać. Jednak bardzo by chciał. Mówię to z wielką powagą. Ponieważ sam chciałbym z nim porozmawiać. Bo go teraz w ogóle nie słyszę. Co ty robisz, Karol? <laughs> Co ty robisz? Oj. Oj, nie to. Mime set daj. Tak, dokładnie. Tytuły filmów są angielskie, a my gadamy po polsku. Wyderka też jest Polakiem, tak jak ja. Nie, my jesteśmy... Wyderka mi O, chwileczkę, Wyderka mi pisze. O! O, naprawia właśnie mikrofon, to może się jeszcze dziś odezwie do was. Pisał, że jednak nie. Hmm? Winch, właśnie. Dobra, to wstawimy sobie szybki. Co tam? F, F, S, S. W ogóle ciekawe, czemu on ma z tego skina znowu. Właśnie. To zastanawiające. No ja mam takiego skina, fajnego mam. Aha, przecież mnie nie widać, <laughs> Boże.
O, naprawiłem. Jestem.
Co? O, naprawiasz mikrofon?
Naprawiłem. Tak, naprawiłem. Dobra.
No. A, no to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.
Nowa droga powstaje.
To będzie więcej filmów.
No. Tak, no na pewno, to na pewno. Dobra, chwila. Gdzie my będziemy robić ten tunel?
Nie wiem.
Nie na tym odcinku, ale nie wiem, zachęcę.
Nie, no nie. Bo będą dwie części tego budowania tutaj, bo jak...
Tak.
Weź wyderka, pokaż, gdzie my w ogóle jesteśmy, czy pokazałeś już.
Właśnie. Bo my jesteśmy tutaj, pyk, o. To jest stolica. To są Ziemnowicze.
Czego stolica?
Ziemnowicze, stolica naszego kraju.
A, no tak.
No to tutaj też jest stolica, <laughs> tylko w tym miejscu.
Jakby Ziemnowicze, czyli to miasto, w którym się znajdujemy, to jest trochę jakby połowa naszego kraju, to jest Ziemnowicze.
No, to jest wielkie miasto.
Tak planujemy zrobić zjednoczenie miast, więc te małe miasteczka jakby połączą się w jedno.
No, tak. A co mogło być tak? Dobra, niech będzie tak. Będzie taki ostry zakręt, dobra. I tu będzie tunel, ale to jeszcze nie dzisiaj. O, dobra.
Bardzo, bardzo fajnie się to zaczyna zapełniać, nie?
No tak.
Musimy ten teren tu zapełnić, no bo żeby tu zaś tak pusto nie było, nie?
Tak, no.
Tam zaś będzie trochę tak wyglądać C. Dobra.
O, tylko jeszcze, no właśnie, trzeba jeszcze te piętra zrobić.
Będzie na pewno, ja bym tu zrobił chodnik od razu też. Chwila, to
Nie, tutaj nie, bo tutaj jest park.
ja zacznę robić chodnik tutaj.
Tutaj tak średnio, bo...
No tutaj.
Trzeba było jakieś, <laughs> kurde, gdzie... Trzeba pomyśleć, bo trzeba jakiś chodnik zrobić.
Tutaj będzie chodnik na 3.
Chyba że chodnik będzie się od parkingu jakoś tutaj stąd prowadził. Z tego wieżowca, dobra, tutaj będzie się prowadził.
No nie, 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 ja tu już zaczynam chodnik.
Tak, ale tutaj będzie doprowadzał dotąd.
A, okej, dobra, czaję.
No bo to będzie tak dobrze.
Pyk, pyk, tak. Oj. Teraz tu będzie taki placyk.
Stairs. A dobra, zwyczajnie.
No, tak. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. O, no i fajnie.
O, dobra, to może będzie tak.
Pokaż. No jest git, tak, no. Oj, oj, oj.
Dobra, kurde, to będzie takie małe przejście. To trzeba było powiększyć, kurde.
Będzie takie duże przejście.
Też chwila, tutaj powiększę to. No to za małe przejście.
Aha, wieżowiec w sumie jest już skończony, w sensie ten blok, możesz go pokazać, jak chcesz.
No już, chwila.
Identyczny jak ten obok. I nam większy.
To są takie typowe nasze wieże. A, jeszcze tu ma, o właśnie, tu wróci.
Te wieżowce są, ten co ja właśnie zbudowałem, one mi się tak podobały.
O, ale tylko jeszcze trzeba będzie dokończyć w środku, ale to i dach. Ale to później.
W środku to się dokończy.
O, ładnie jest.
W sumie teraz to dokończę.
To chyba tak będzie lepiej. No to chwilę, to możesz dokończyć. Wiesz co? Chwila. Trzeba zaznaczyć, gdzie będą te wieżowce. Bo tutaj by był kolejny chyba. To jest dobre miejsce.
Tak, zaznacz, no, zaznacz, gdzie będą. Dobry pomysł.
Mam nadzieję, że będzie kwadracik idealny. O, idealnie! Chyba ta, no. Jest, dobra.
Hilda.
Na oko. Skoro tutaj jest dwa, no to tutaj ma się zacząć. Pyk. Raz, dwa. Czyli tutaj? Tutaj. Tutaj.
Okej. Tu się nie możesz zobaczyć.
O. O, tak, dobra. Tu będą kolejne bloki. Tu będzie taka dzielnica bloków. No, to będzie dobre.
Co tutaj są te fajne, te oszklone takie.
Mhm. Dobra.
Minus jest jeden, że trzeba tu jednak w tych blokach robić te podłogi, bo a nie trochę później, jak zawsze, bo tutaj no tak przechodzi, jak jeszcze nie jest zrobione i to jest takie puste. Aha! Nie zrobione,
Tu wszystko widać, bo on jest bardzo oszklony ten.
bo to są oszklone wieżowce, no to są takie typowe. No, jakby to tak jedna osoba miała sprzątać te, myć znaczy te okna, no to w sumie trochę by jej to mogło zająć.
Dobra. No. Tak. Dobra, dobra, tu będzie. Dobra, tu już chodnik będzie też tutaj skręcał już chyba.
No i pięknie, skończone.
I będzie się łączył z tą dzielnicą tutaj, tak.
Skończone. Dobra, tutaj wszędzie będzie to. To zróbmy tą podłogę.
Smooth. Smooth.
Chwila, pod filmami są komentarze.
No, chyba tak.
A, no to w sumie można napisać, jakie prezenty dostało się pod choinkę.
Jeszcze się nie dostało.
Dostała jakie prezenty?
Nie, dostało się. Dostało się już. My nagrywamy to wcześniej.
Jakie prezenty? Kurde, no nie poprawiaj mnie.
Nagrywamy to wcześniej.
Jakie prezenty dostaliście, bo my w sumie jesteśmy ciekawi tego, prawda?
Tak, tak.
Merry Christmas.
Dobra, to będzie trzeba.
Dobra, tu nie będzie chodnika. Znaczy tu będzie chodnik, ale jakby wiesz, o co chodzi mi, nie? Tu będzie cobblestone wszędzie. Tutaj nie będzie praktycznie trawy.
Ja tutaj robię chodnik. Będzie połączenie chodnika.
O, tu może być. Zaraz przyjdę, Karol.
O. O, dobra. Pyk. No, te pasy się nie zgadzają, ale to już nie szkodzi, bo to jest na 4 droga taka. Trochę jednokierunkowa. Myślę, że tutaj można by było. O. To dobra, otworzyć połączenie.
O, wróciłem.
O, jesteś fajnie.
No, musiałem niestety na chwilę pójść.
Mhm.
Dobra, w sumie zaczyna się tu bardzo ładnie robić. W sensie, no trochę te bloki, w sensie te niedokończone bloki trochę wyglądają.
O, pa. No, taka ładna dzielnica będzie, ładna dzielnica.
Ładna, no tak się wydaje.
No.
Dobra. Już kończę tutaj ten cobblestone.
O, jest fajnie. Uuu. Ej, tutaj nie ma tego. Tu nie ma
Ej, dobra. O!
KCR.
Co?
KZ. Tutaj nie ma...
No, czemu Kasper?
No Kacper, ty też powiedziałeś moje imię, nie szkodzi.
No, w sumie tak. Dobra, tak, mówimy po imieniu.
<laughs>
No tak, faktycznie, tu nie ma podłogi, Karol.
No trzeba tutaj zrobić.
Dlatego musisz ją skończyć, bo ja robiłem w tamtym.
No co ja zrobię, no.
Dobra, wiem. Ja bym tutaj w sumie... To jest tak pusto teraz. Więc ja bym tu drzewo posadził. Ja tu posadzę jakieś drzewko. Świerka, o! Świerka.
No, możesz posadzić. Bo tak, żeby wiesz, w ładnym miejscu, tak żeby było ładnie.
Pomyślę, że będzie git.
Właśnie, no bo tutaj by się przydały jakieś te rośliny też.
Bo tu nie ma w ogóle roślin.
No.
O Jezu.
Bo to taka część kraju taka eko.
Co, tu nie może być jednego drzewa. To trzeba zniszczyć, niech ono się zniszczy. Bo trochę jakby... No nie, no po prostu to nie może być. Tu posadzimy drzewko.
Dobra.
To samo. Tu będzie kraina świerków.
<laughs>
Jakby to drzewo się niszczy. Bo ono tu nie może być. Myślałem, że trochę mniejsze wyrośnie. Ono wyrosło w sumie duże.
Też mogłoby być drzewo, ale nie będzie. No.
To strasznie tak najeżdżało na te wszystkie okna i w sumie trochę to wyglądało, nie?
To chyba jednak przydałoby się zniszczyć. To mi się nie podoba w sumie.
O, no, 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 no. Więc tu trzeba zrobić to, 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 to. Kurczę.
O kurde. O, o, jest ładnie, no.
O, no, dobra.
Dobra, ładnie się robi, kurde.
Nie wiem, budujemy jeszcze, ja może...
Bo już koniec.
Budujmy. No jeszcze... Dobra, w sumie skończmy już ten, no.
17 minut, koniec, dobra.
Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy to kontynuować.
Tak? Pa.
Bye!
Pa. Zacięło się, pa! Pa!